Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy pokazywać zabytkowe auta i no jak zwykle jest y, moja koleżanka. Więc
Tak, właśnie e, się udamy do muzeum, jak kolega prowadzi, bo, bo właśnie e, pogl- poglądamy sobie muzeum i przy okazji wam pokażemy, jakie mamy zabytkowe auta.
dobra.
Kolega akurat ma więcej, bo on troszkę więcej ode mnie to gra.
No.
Chyba z rok, ale ja też mam jakieś. O, dobrze.
Ustawmy może gdzieś, czekaj, auto gdzieś tutaj przed muzeum.
Tak, dobrze. Że niki już widzieliście w poprzednim, więc śmiało sobie wyjdziemy z autka.
Dobra, w sumie nie musimy ustawić, bo możemy się ustawić nawet w muzeum tu stać, na środku ustawimy się.
Tak. E, teraz tutaj Tychyberwo ma fajna osoba.
A, no nieważne.
<laughs> Tak, tutaj mamy...
O, ej, ja...
O, to, mój- to kolega mój ma właśnie tego kłada.
No.
O, dzisiaj, dzisiaj spotkaliśmy takiego typka w ogóle, on się nazywał jakiś chyba fajny, nie, tam e, pro gamerek i on miał właśnie o takie Bugatti.
On miał różne. O, ja tu, ja mam, ej, ja mam, ja mam oto auto też w muzeum, oto co tu jest.
No tutaj
Patrzcie widzowie, ja mam to auto chyba. Nie wiem, czy to jest to auto, ale raczej tak.
możemy chyba sobie pokazywać, bo to tak nie ma zbytnio.
No.
Dobrze, to e, zacznijmy od kolegi.
Dobra. E, w sumie będę...
I historię opowiedz od razu.
E, może napisz formułkę to dwa tysiące dwadzieścia cztery, bo to chyba nie ma w sklepie. Tak. To tak. E, to auto jest limitowane, nie jest w muzeum, bo nie jest aż takie drogie i wiecie. E, to było w sezonie, jest to e, ten. To była, to jest formuła z roku dwa tysiące czternastego, tak. E, no, ona kosztuje właśnie e, tysiąc dwa tokeny. Tyle kosztuje i można sprzedać na Trading Hub. Bardzo fajnie wygląda wygląd. Kask biały, widać fajny. Dopracowane wszystko. No, no jak się jeździ, to jest, jest szybka i bardzo umie skręcać w sumie. No i w sumie tyle odpowiedziałam o formule. To jest fajne.
Dobrze, to, to się możecie trochę pośmiać, bo tu mam takiego e, tego skutera, ale no niby jest wolny i śmieszny, ale ogólnie go nie ma w sklepie i e, on nie wiem, fi-, tam kosztuje, dobra, nie, dobra, słaby jest, ale no ja go, ja go nie widzę zbyt często, tego skutera, więc on, powiem szczerze, on kosztuje sześć tysięcy pięćset, więc ja go nie widzę zbytnio w sklepie, a nie wiem jak kolega. Widzisz go często w sklepie, tego skutera?
Właśnie go nie widzę też. Jakoś.
No to właśnie taki, taki półlimitowany.
Dobra, teraz wam podam. Teraz wam pokażę takie Bardzo dużo tokenów warte jest.
Wrum. O no, to właśnie ja, ja temu koledze na trading e, hub e, e, powiedziałam, że jest za tysiąc.
Oj.
To ile to kosztuje? To chyba sześć tysięcy kosztuje.
Nie, chyba, nie, on chyba trzy, no trzy kosztuje.
A, dobra, to
Bo pewnie czasami spada te ceny po prostu.
no ogólnie e, zaraz pokażę, pokażę wam takie, pokażę takie auto jedno, które dobra, pokażę, dobra, e, mogę już pokazywać?
No. To, to trzeba tylko szybko powiem. Tak, to auto widać, że ma dużo siedzeń z tyłu, jest takie w sumie luksusowe. W środku ma telewizorek. Jest bardzo długie to auto, bo wiecie. No tu jakiś, tu ma, o, zabezpieczenia, żeby się, wiesz, no ten i tu jakieś światła. Fajne opony, wszystko jest dobrze zrobione, tu jakiś zderzek, też inne rzeczy, światła. No w sumie tyle, teraz no twoja kolej.
To ja mam takie auto, jeśli oglądaliście SpongeBoba, to ja mam.
Oho, ja ci to dałem, chyba raz.
No. Ja właśnie, on mi da, dał mi za, nie, za jakieś auto się tam wymienialiśmy.
Za monster trucki X D.
A no, bo e, zbierałam Monster Trucki właśnie i, i właśnie e, ja du- miałam mega dużo, więc e, to jest takie, jeśli oglądaliście SpongeBoba, to jest właśnie takie autko fajne.
Nie.
No i to auto właśnie nie jest zbyt limitowane, ale no y, y, widać go częściej niż tego skutera, ale nie widać go, że tak co kilka straganów, tylko że na raz na trening y, jest. Dobra, to teraz twoja kolej.
No. To teraz czekajcie, dajcie mi poszukać jakieś auto. Yy, w sumie mogę wam... Czekaj. No to raczej wiecie, ale mało osób, nie wiadomo skąd ja to mam w sumie, tego nie ma w sklepie chyba. Yy, nie wiem jak ja to zdobyłem.
O, ja akurat takiego nie, nie, bo to się zdobywa jak dwieście razy dostarczyć, ja jeszcze nie dostarczyłam.
A no, no to fajne auto, też fajne. No nie ma w sklepie do kupienia. Yy, można, właśnie tym się przewozi auta właśnie, jest w sumie dopracowane. Tutaj można, o widzicie, też są jakieś te, takie te. Fajne koła, tu, te koła takie są, no, nawet dopracowane. O, i to przód jest fajny, nawet wygląda. To jakieś, i od środka tak fajnie wygląda. Widać, że spróbowali to jak najbardziej dopracować i te inne rzeczy. No, dużo szczegółów. No, teraz twoja kolej.
No to teraz ja pokażę szkolny autobus.
O!
Oj. Mam szkolny szkolny autobus, jest bardzo dużo siedzeń. No pi- ładnie w sumie jest.
Jest.
Ładnie dopracowany. Szkoda, że te drzwi się nie otwierają, ale to by było trochę ciężkie.
No, chcia chciałam, chciałam widzom pokazać od środka, ale coś tam się nie da wejść po prostu. Chciałam może jakoś...
Właśnie Szkoda?
No nie da się.
Szkoda, ale no coś tu jest, no ładne jest.
Mogę, no, mogę wam pokazać dookoła ten bus.
No, a to teraz chcę pokazać.
No, tak tu ma jakiś znaczek i to jest moje kolej, no to czekajcie, mogę, czekaj, żeby was... Nie wiem, które auto, które są, których nie ma.
Ogólnie, ogólnie powiem wam jedną rzecz, że y, miałam więcej aut, to potwierdzi mój kolega, dlatego, y, że się wymieniłam os, chyba trzy dni temu z moim kolegą drugim, y, który, znaczy wymieniłam się z nim za elektryka y, Volkswagena E. I ja, ja mu dałam y, chyba osiem aut i to mega drogich, ale się opłacało, bo teraz tego, bo teraz to jest chyba warte dwa tysiące tych tokenów.
No. Dobra, teraz wam pokażę takie malutkie auto, ale, ale jest warte tysiąc tokenów. On to jest takie tysiąc tokenów warte go-kart. No tego nie mam w sklepie. W sumie jest mega mały. Yy, no w sumie to, no ma cztery koła na pewno. Jest to, no widać tu od środka, że tu nawet trawy widać, jest bardzo mały. Nie wiadomo, gdzie tu jest silnik, jak to w ogóle jedzie. No nie wiadomo, jest bardzo mały, ale w sumie fajnie to też wygląda i kosztuje bardzo dużo tych.
No dobrze, to ja teraz mam takie auto, co kiedyś było za Halloween chyba.
O!
E, to ogólnie ja to zostałam, bo to jakiś gościu mi powiedział, że jak wygram z nim dwa wyścigi, to zostanę, no to wygrałam na S, więc zostałam. I ogólnie, oj, odjechałam, zapomniałam. Oj, dobra, nie da się tym jeździć.
<laughs>
A!
To weź się zatrzymaj i ja tylko widzom pokażę na chwilę, jak to auto wygląda.
To jest taka dynia jakby.
No to jest taka dynia ze światłami, jakieś tu jeszcze ma.
Siadaj, to podjedziemy tam.
Od, od środka tak wygląda, jest bardzo ciasno, powiem. No, taka średnio.
Tak, no. Siadaj.
Dobra, teraz wam pokażę motor świąteczny. On kosztuje sto tokenów.
O!
Jest w sumie fajny.
To ja też taki mam.
Może jeździć też na jednym kole i dostarczyć właśnie prezenty, jak święta, fajnie się. Fajnie to wygląda w sumie nawet. Bardzo, tutaj ma jakiś prezent z tyłu, jakieś tutaj wydechy te i te inne.
Dobra.
Tutaj, ale w sumie ten motor jest bardzo dopracowany akurat.
No.
Więc no.
A, mamy takie, ja mam takie auto, które wygląda jak jajko.
Heh. No.
O takie. To ja to rzadko widuję w sklepie, chyba ogólnie widziałam pięć razy.
Oj. Nie ma co, w sumie nie ma co opowiadać, tylko zielona kulka z jakimiś szybami i światłami.
Jeśli chodzi, y, fajne jest to auto, patrzcie. O tutaj, jeśli tak najadę, to, to, to coś tylko do góry, a inne auto to tak płasko, patrzcie. Podjadę na bok i się wygina na bok, a tak to by takie zwykłe auto to by, patrzcie, czekajcie.
O, nie tak. Dobra, przed chwilą mi się, wcześniej mi się udało to zobaczyć.
No od środka wam niestety nie pokażę, bo to auto widać, że no trochę mało to przestrzeni jest w tym tak.
Ale e, chodzi o to, że to się śmiesznie wywala też czasami, ale dobra, to teraz twoja kolej.
Dobra. Zobaczcie jeszcze, co tu mam. Bo czasami też, wiecie... Mm.
Pokaż te, tego tu top fuela.
A, to na koniec, to mój as. Poczekajcie, widzowie, poczekajcie.
A, a z rękawi.
Ja coś... Ej, nie wiem, czy to auto jest... Ej, to auto jest w sklepie ze sto jeden tysięcy, czekaj. Pozwólcie, widzowie, A.
E, to jest, to jest, to jest.
No to czekajcie. Myślałem, że to auto... Ale fajnie nawet wygląda. Dobra, to w sumie teraz... Wam, czekaj, teraz wam pokażę z muzeum auto.
E, dobra.
Dostałem, dostałem to dzisiaj od gościa.
E, Macie, opowiedz o tym i my, my zrobimy part dwa, bo to już trochę zajmuje.
No, więc tak, to jest taki quad, e, jak to się mówi, o, hiper, hiper quad. Jest bardzo fajny, bardzo taki metalowy, mega mocny. Tu jakieś ma koła, jakieś tu też się post-, no, w miarę się postarali, mogę powiedzieć. Taki też fajny.
Dobra, to, to siemano i widzimy się w nas part, w part dwa.
No. Tak. Part dwa się widzimy, na razie.